Szanowni Państwo, dokonuje się premiera nowej książki Narodowego Banku Polskiego, publikacji właśnie na temat konieczności zachowania polskiego złotego. Ostatnie lata pokazały dobitnie, jak ważna jest rola Narodowego Banku Polskiego dla losów naszego kraju. Polska gospodarka odnosi spektakularny sukces. Tego sukcesu nikt nam nie podarował. Zawdzięczamy go sami sobie.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Nikt nie osiąga celów sam, dlatego łączymy siły. Kuchnia Wikinga, specjalista od diety, gotuje za ciebie i dowozi zbilansowane posiłki na każdy dzień z pełną kontrolą. Aplikacja S F D. Cyfrowy trener zapewnia wyzwania, Nagrody za każdy ruch i produkty wspierające aktywność.
Dobrze.
Dołącz po pełne wsparcie. Czas na Twój ruch z S F D i Kuchnią Wikinga.
O, przynajmniej faktury nie będzie pan musiał dźwigać.
Już nie będę musiał?
Mm. Teraz ja wystawiam i idzie do K S E F.
A księgowa skąd weźmie?
Księgowa już ma.
A ja skąd wezmę?
A pan weźmie? Z Infaktu. Zaskoczony zmianą przepisów? W Infakcie odbierasz i wystawiasz faktury K S E F za darmo i bez limitu. Bezpłatną pomoc od księgowych Infaktu otrzymasz na infolinii K S E F pod numerem dwadzieścia dwa sto dwadzieścia trzy dziesięć osiemdziesiąt. Infakt. Pomagamy przedsiębiorcom.
Ból gardła? Weź Ketoangin. dziewięćdziesiąt osiem procent pacjentów poczuło ulgę w bólu gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Bo w Media Expert.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład nowość. Automatyczny ekspres ciśnieniowy Philips Latte Go Pro. Ponad pięćdziesiąt gorących i zimnych napojów do wyboru. System Latte Go Pro. Aksamitna mleczna pianka. Teraz w ratach zero procent już za niecałe dziewięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie. A do tego w aplikacji Media Expert nawet trzysta złotych rabatu w kuponach na start.
Bo w Media Expert taniej masz.
Breaking news. Another season of Talking Tom and Friends is over.
Cut!
Oh no.
But season five is just around the corner.
Action!
New drama.
No!
New surprises. Total madness.
A gross girl is gonna get ya!
And lots of fun. Talking Tom and Friends with more Becca.
I love it when the aliens get exploded.
And a mysterious new neighbor.
Latający kot Toma i przyjaciele. Od poniedziałku do czwartku od dziesiątej do dwudziestej dziesięć tylko na Gameloft jeden.
Subscribe today and don't miss out.
All right, I'm here in the park after sundown, and I made sure I wasn't followed. Why all the cloak and dagger stuff, Tom? What?
Shh, I got it from an old lady. If you use it, the agency will think your name is Edna, and you're going online to write a scented candle review.
Everyone, just keep quiet. I'm about to find Angela. Oh, how I miss the feel of my fingers on a keyboard. Now I simply access the G P S network to...
Latający kot i Toma przyjaciele, agenta Latający kot i Toma przyjaciele dwa, jutro po dwudziestej na Gameloft jeden, a od poniedziałku do piątku dwudziestą drugą na Gameloft trzy.